Dobry wieczór. Witam Państwa jak zwykle bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Warszawa, ja i ty. Lato w pełni, kto żyw ciągnie na powietrze, więc i my postanowiliśmy opuścić ciasne i duszne studio i zainstalować się w tak zwanym plenerze. Zwłaszcza że początek naszego programu poświęcimy problemom kanikuły, czy jak to kiedyś określano, wyrajowi, wywczasom, a mówiąc po dzisiejszemu, po prostu urlopom. Jak spędzimy urlopy my, warszawiacy?
Do Zakopanego jadę w początku sierpnia.
Na urlop? No wie pan, chyba gdzieś na wczasy, bo...
A dokąd, do jakiej miejscowości?
No gdzieś na Podgórskiej, bo prawda, nad morzem to byłem w zeszłym roku, także tego, góry mnie lepiej odpowiadają.
Jeszcze na razie nie wiem, chyba do rodziny.
Dokąd?
Do rodziny.
Ale dokąd, do jakiej miejscowości?
Do Kozieni.
Myśmy przyjechali na urlop z Ha, ja z Czechosłowenska, <laughs> nie rozumiem.
Z Londynu.
Ja jadę do Anglii na kurs do Cambridge.
Do Bułgarii.
Do Podkowy Leśnej.
W, tej, w tym roku jadę proszę, trochę na Mazury, trochę nad morze.
Ja do Cetniewa, do ośrodka sportowego.
Dobry, ja także.
Na Mazury.
Raczej urlopu nie mam, teraz mam wakacje. Nad morze się wybieram dalej, koło Polski.
Proszę pana, no w tym wypadku no to musiałby się zainstalować panie gdzieś, panie, na jakieś dobre miejsce. Ale myślę, że chciałem panie do Szczecina pojechać.
Ankieta wśród warszawskich przechodniów dała tylko częściową odpowiedź. By obraz interesującego nas problemu był pełniejszy, porozmawiajmy z przedstawicielami instytucji, które zajmują się sprawami naszego wypoczynku, naszych urlopów. Mówi kierownik Warszawskiego Biura Skierowań Funduszu Wczasów Pracowniczych, pani Irena Brodzik.
Warszawskie Biuro Skierowań Funduszu Wczasów Pracowniczych Centralnej Rady Związków Zawodowych w miesiącach letnich, to jest lipcu i sierpniu, obsługuje trzydzieści tysięcy wczasowiczów. Prowadzi wczasy czternastodniowe zwykłe, czternastodniowe rodzinne i profilaktyczne dwudziestojedno- i dwudziestoośmiodniowe. Baza wczasowa Funduszu Wczasów Pracowniczych największa znajduje się na Dolnym Śląsku. Drugie miejsce zajmuje morze i Mazury, to jest jeziora.
Mówi zastępca sekretarza generalnego Zarządu Głównego P T T K Wojciech Milic.
Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze jest organizacją ogólnopolską, zrzeszającą wiele tysięcy członków, rozbudowaną szeroką. No, jeśli chodzi o Warszawę, posiadamy tutaj ponad czterysta pięćdziesiąt kół oraz ponad trzy tysiące organizatorów turystyki, przewodników i przodowników turystyki kwalifikowanej.
Liczymy, że w bieżącym sezonie obsłużymy, jeśli chodzi o wyjeżdżających z terenu Warszawy, ponad sto pięćdziesiąt tysięcy warszawiaków. Oczywiście to trzeba liczyć także, że Warszawa jest wielkim centrum turystycznym sama w sobie, stąd w sumie razem P T T K obsłuży ponad sześćset tysięcy turystów w roku bieżącym w tym sezonie. Przy tej okazji chciałbym powiedzieć, że nasze imprezy odbywają się i wycieczki pod hasłami dwudziestopięciolecia Ludowego Wojska Polskiego, stąd też i na mojej klapie widnieje nowo wprowadzona odznaka turystyczna, zdobywana odznaka turystyczna szlakami chwały oręża polskiego, którą zdobywa się właśnie w ramach wycieczek i podczas imprez turystyki kwalifikowanej organizowanych przez nasze towarzystwo. Można ją zdobywać już od lat czternastu.
Mówi dyrektor oddziału głównego Orbisu w Warszawie Mieczysław Wierzbicki.
Polskie Biuro Podróży Orbis w bieżącym sezonie przygotowało się specjalnie do obsługi urlopowiczów wyjeżdżających z Warszawy. W tym celu uruchomiliśmy specjalnie duży front kas krajowych, zagranicznych i autokarowych. Jeżeli chodzi o kierunki wyjazdu, to najbardziej y, atrakcyjnym kierunkiem jest województwo koszalińskie, Pojezierze Pomorza Zachodniego oraz województwo szczecińskie. Nie brakuje też chętnych na wyjazdy w Bieszczady oraz w Bory Tucholskie. Czuwamy nad tym, ażeby w przypadku braku środków lokomocji, wysprzedaży wszystkich biletów na przykład, żeby były podstawiane dodatkowe autokary z P K S-u oraz z Warsu wagony sypialne. W niektórych wypadkach uruchamia się nawet dodatkowe pociągi.
A więc teraz wiemy już wszystko, to znaczy prawie wszystko. Resztę dopowie nam kamera, która towarzyszyła warszawiakom w dniu ich wyjazdów na urlop. Zamiast komentarza posłuchajmy aktualnej, choć zapomnianej już trochę piosenki.
Po szynach wagony ze wszystkich stron świata, we wszystkie mkną strony, do słońca, do lata. W wagonach tych ludzie po pracy, po trudzie śpiewają melodię tę. Jedziemy na wczasy z piosenką do lasów, nad morze, do gór. Więc miastom na drogę z ręką, niech wznoszą się dalej do chmur. Jedziemy po szynach błękity, po drodze stalowej bez lód.
Świat słońce i kwiaty spowity, to przecież nie żaden cud.
Świat słońce i kwiaty spowity, to przecież rąk naszych trud.
Za oknem wagonu przez pięć linii drutów jaskółki jak gamy składają się w nuty. Ktoś nagle w zachwycie te nutki podchwycił i pioska powstała ta. Jedziemy na wczasy z piosenką po drodze stalowej bez łud.
Świat w słońce i kwiaty spowity, to przecież nie żaden cud.
Świat słońce i kwiaty spowity, to przecież rąk naszych trud.
Po tym wszystkim możemy chyba stwierdzić, że wyjechało pół Warszawy i że nasz dzisiejszy program oglądają najbardziej wierni telewidzowie i miłośnicy Warszawy.